Z kogo inicjatywy wyniknęło to 100 tysięcy złotych? O, dzieje się, dzieje się. O matko, kamera spadła.
Stary ropuch już jest tak stary, że kurde zdechnie taki sam, a ten jest jeszcze młody, to może kiedyś coś tam, wiesz, może zmądrzeje jeszcze.
Czy nazwisko?
Nie uszanował ani federacji, ani mnie, ani swojego rywala.
Cześć wszystkim, z tej strony Julia Przeździęk, to jest kanał Goniec Sport, a ze mną jest po pierwszym panelu Paweł Jóźwiak, cześć.
Dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie.
No dymy były, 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 co?
O kurde, to wiecie, to są freak fighty, także dymy muszą być, to nie oszukujmy się, ja?
Mhm. Ja jestem ciekawa, co najbardziej ciebie denerwuje w Adrianie, czy jednak jego zachowanie, czy bardziej to, co się działo między wami prywatnie na Prime?
Więc to wszystko mnie denerwuje, jedno i drugie, nie?
Okej. I uważasz, rozumiem, że wysłał on Amadeusza, żeby negocjował za niego warunki i wszystko inne na Prime.
No nie uważam, tylko tak było, nie? To że temu akurat to on nie zaprzecza, to wiesz, ja nie musiałem z nim nic negocjować, bo miał ważny kontrakt. To była nasza dobra wola jako Prime'u, że chcieliśmy w ogóle dać mu więcej. Ale my jesteśmy normalni, skoro wcześniej był zwykłym no-name'em i bił się za jakieś, powiedzmy, małe stawki, no to doceniamy to, że ktoś nagle urósł i też chcieliśmy po prostu w ramach tego bycia normalnym dać mu lepszą kasę, ale jemu było mało, on dalej, wiesz, za naszymi plecami już rozmawiał z Cloudem, my z Cloudem wtedy byliśmy skłóceni, no i on chciał jeszcze, postawił federację w ostatniej chwili, na ostatniej prostej, zaczął szantażować, że nie wyjdzie do walki, jak to nie będzie ostatnia walka na kontrakcie, nie? Także wiesz, nie uszanował ani federacji, ani mnie, ani swojego rywala, nie? Który dzięki niemu praktycznie, jego zachowaniu, jego rywal został z niczym, tak? Bo przygotowywał się do walki i walki nie było.
Czy nazwisko jego rywala naprawdę było przekręcone i źle napisane, czy tak nie było na umowie?
Słuchaj, no kurde, możliwe całkiem, no ale to takie rzeczy się zdarzają, to po prostu to był aneks, on umowę miał, to co było, to była nasza dobra wola, że ktoś tam się pomylił, co to nigdy nie zdarzyło ci się błędu zrobić w jakimś tym?
Ale to on tą umowę dopiero podpisał naprawdę parę godzin przed walką, czy jednak no wcześniej?
Nie, on nic nie podpisał, on miał umowę, która jest ważna jeszcze do dzisiaj. Ta umowa była na więcej walk. Ja później z Ferrarim wynegocjowałem, że zrobimy do tej umowy aneks, że za tą walkę dostanie większe pieniądze, a na sam koniec zaczął wymyślać, stawił jeszcze federację, podszedł szantażem, że to ma być ostatnia walka jego.
Okej, teraz spotykacie się tutaj. Jestem ciekawa, dlaczego właśnie na Cloucie, a nie na Prime, gdzie ty jednak też masz jakąś swoją ważniejszą rolę.
Zresztą bo tak akurat dogadaliśmy się z włodarzami, że tą walkę zrobimy tutaj.
Okej. To w takim razie, czy Clout lepiej płaci niż Prime, czy to wyniknęło bardziej z tego, że ten konflikt między Prime'em a Adrianem jest mocno zaogniony?
Zresztą nie, no to była moja osobista decyzja, bo ja jestem wolnym strzelcem, ja mam tak skonstruowane umowy, że walczę tam, gdzie chcę. No i akurat tak wyszło, że tą walkę teraz robimy tutaj, bo tak nam wszystkim pasowało, a szczególnie mi.
A gdzie się czujesz najlepiej, w której federacji? Bo jak wiemy, jesteś zawodnikiem po części i Fame'u, i Cloutu, i Prime'u.
Wiesz co, no kurczę, no nie wiem, tak naprawdę wszędzie, wszędzie, wszędzie jest mi dobrze. Nie mogę powiedzieć, że w Prime czuję się najlepiej, no bo widzicie, no, niby moja federacja, mój dom, a też zostałem tam skrzywdzony ostatnio.
Ja nawet nie wiem, kto to się bije.
Ty nie wiesz? Też ich nie znam właśnie. Nie znam gości.
Czyli jednak nie wy tu macie <laughs> największą kosę, a myślałam, że... O, dzieje się, dzieje się. O matko, kamera spadła. Nie mam pojęcia, kto to jest, naprawdę.
Też nie wiem.
No dobra. Powróćmy do Federacji Prime. Powiedziałeś, że jednak to po części też jest twoja federacja, ale walczysz w każdej. I to jest zastanawiające, ponieważ no, mało kiedy można spotkać coś takiego, że właśnie jesteś po części w różnych federacjach. Czy to wynika z tego, że może gdzieś lepiej płacą?
Nie no co, ja to robię przecież dla pieniędzy, nie robię dlatego...
Nie, no nie wiem.
Komu zajebał?
A ja już wiem, kto to jest. To jest były przeciwnik Meduzy, to jest Jaksu.
No. A.
Tak? Chyba tak, tak mi się wydaje. Ale nie jestem pewna. O, aż Adrian Cios wyszedł. Z racji tego, że bijesz się dla pieniędzy, dlatego też jest ten zakład pewnie o 100 tysięcy złotych.
No dobra, kontynuuję, już tam się nic nie wydarzy.
Z kogo inicjatywy wyniknęło to 100 tysięcy złotych?
No z mojej, bo wszyscy zaczął się zakładać ze mną i tak dalej, rzucać teksty, że on jest pewny, że wygra, że chce się zakładać, to wiadomo, nie będę się z nim zakładał o cash taki na stole, bo on tego cashu nie ma, no ale jak federacja mi to zapewni w umowach, że z jego garzy i ewentualnie z mojej będzie zabezpieczona stówka, to ja jestem otwarty.
Okej. Marcin Najman versus Jacek Murański. Ja wiem, że ty z Jackiem też nie masz za dobrych relacji. Czy bardziej darzysz go mniejszą sympatią, czy jednak Adriana Ciosa ze względu na to, że aktualnie trwa między wami gdzieś ten konflikt i dzieje się ta walka już niedługo?
Nie lubię ani jednego, ani drugiego, nie?
Okej, którego bardziej?
No nie wiem, ciężko to ocenić. No, obaj są bardzo nisko w rankingu u mnie. Stary ropuch już jest tak stary, że kurde zdechnie taki sam, a ten jest jeszcze młody, to może kiedyś coś tam, wiesz, może zmądrzeje jeszcze, nie?
No dobra, a co z waszą walką i z wycofaniem się z oświadczenia, które pojawiło się po waszej walce i z werdyktem sędziów? Dlaczego to wszystko nagle zanikło i nie chciałeś tego w to brnąć dalej?
Bo nie chciałem moich wspólników stawiać w głupiej sytuacji. Po analizie przez 6 niezależnych sędziów, gdzie wszyscy dali zwycięstwo mi, praktycznie tylko jeden z tych 6 sędziów dał jemu zwycięstwo w jednej rundzie, tak wszyscy dawali mi 3-0. Werdykt musiał być zmieniony.
Wiadomo, to się wiąże z pewnymi problemami z naszymi partnerami i tak dalej. Nie będę głośno mówił jakimi, ale nie trudno się domyślić. I nie chciałem wspólników stawiać w ciężkiej sytuacji, nie chciałem ich narażać na problemy. Schowałem własną dumę w kieszeń, wycofałem ten protest i tyle. A na Ropucha przyjdzie jeszcze czas. Mam nadzieję, że zbroi nie obstra, że wyjdzie jeszcze raz ze mną raz do klatki. Już tym razem nie zamierzam pozostawiać tego w rękach sędziów.
Ostatnia gala, na której walczył Kasjusz, czyli też zawodnik i osoba, która jest mocno związana z Prime'em i wygrał on z Boxdelem. Jestem ciekawa, czy tutaj dokładnie tak samo jak u ciebie chodziło tylko i wyłącznie o pieniądze, czy jednak o honor i wygraną z Boxdelem i to był ten warunek ich walki.
Nie no, przecież Kasjusz też tam poszedł dla pieniędzy, a nie dla obrony honoru, no bez przesady. Przecież Boxdel mu nic złego nie zrobił, czy go nie lubi, to jest inna sprawa, ale to nie poszedł na broń swojego honoru, poszedł tam, żeby zarobić kasę, no to proste jest, nie?
A jak oceniasz sytuację, która aktualnie dzieje się pomiędzy Boxdelem, pomiędzy Sylwestrem Wardęgą, a pomiędzy Szalonym Reporterem, który tutaj aktualnie jest i też pojawił się na jednym z materiałów z Fejmu?
No ja się dziwię Boxdelowi, że gada z Wardęgą, no ja tego nie rozumiem, jakby mi ktoś zrobił taką krzywdę jak Wardęga jemu, a zrobił mu tą krzywdę, ja bym z taką osobą nie chciał mieć nigdy w życiu nic wspólnego, nie? I przy całej mojej sympatii dla Boxdela, bo po tym wszystkim jak się pogodziliśmy, to naprawdę go lubię i mu kibicuję, no to tutaj naprawdę jestem trochę rozczarowany jego postawą.
Okej.
No ale wiecie, no może coś jest, o czym my nie wiemy, a oni wiedzą, no
Szalony Reporter w tym wszystkim, gdzie miał mocny konflikt z Fejmem. Aktualnie krążą pogłoski, że być może z Fejmem dojdzie do porozumienia. Jak to oceniasz?
nie wiem, to nie śledzę akurat tej dramy, także tutaj ciężko mi się wypowiadać, to wiesz, to są pieniądze, jak szalony będzie mógł zarobić, to pewnie się z nimi pogodzi, no. Tutaj prezydent Franklin nie jednego już pogodził.
Jak ocenisz Marcin Najman czy Jacek Murański? Kto ma większe szanse na wygraną?
No jak Najman nie zrobi że jakiegoś babola typu, że go nie obali albo nie kopnie, no to do jednej bramki, nie?
No to już walczyłeś w sumie z obydwoma.
No ten Najman jest dużo mocniejszy od starego Ropucha.
Mocniejsze.
No Ropuch nie ma ciosu, jedyne co ma, to ma twardy łeb i niezłą kondycję i to wszystko, nie?
Dziękuję tobie bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, kłaniam się nisko, dobranoc.